Cześć, witajcie kochani. Dzisiaj chciałam Wam pokazać album dziecięcy z kolekcji Dreamland od Mintay Papers. To jest kolekcja, którą jak zobaczyłam, to się w niej zakochałam. Stwierdziłam, że koniecznie muszę ten, z tej kolekcji album zrobić. No i album powstał. Jest to prezent dla córki mojej koleżanki z pracy, Matyldy. Tutaj jest imię. Oczywiście wykrojone, jak to zwykle u mnie bywa, wykrojnikiem Marian Design, trzykrotnie posmarowany glossy accent, tak żeby się świeciło, żeby było ładnie, ale nie o tym. E, słuchajcie, wykorzystałam jedną kolekcję całą piętnaście na piętnaście. Zobaczcie, zostały mi tylko okładki. Z drugiej kolekcji wykorzystałam kilka arkusików, jeszcze mi, e, jeszcze mi sporo z tej drugiej piętnaście na piętnaście zostało. Wykorzystałam prawie całą kolekcję piętnaście na dwadzieścia. Tu mi też zostało, słuchajcie, dosłownie około pięciu sześciu arkuszy. I wykorzystałam jeszcze elementy do wycinania, ale nie wszystkie. Kilka, trochę tych elementów wykorzystałam, trochę zostało. Okładka jest obita płótnem introligatorskim w kolorze granatowym. Jest to płótno welurowe. <coughs> Całość jest podbita takim różowym papierem perłowym. To jest bodajże petal od Cirio, Cirio Pearl, bodajże się nazywają te papiery. Na okładce wykorzystałam też papiery z Actiona. Te papiery w gwiazdki to są papiery z Actiona z którejś kolekcji świątecznej, nie pamiętam z którego roku, raczej na pewno nie z ostatniego roku. To jest jakaś starsza kolekcja. No i na okładce wykorzystałam sobie jeden z arkuszy piętnaście na piętnaście w całości. Jest podbity tym petalem, który tak fajnie ten róż podbija. Całość jest zawiązywana na wstążeczkę satynową, różową i granatową. I takie są kolory przewodnie całego albumu. Baza albumu jest w kolorze białym. Bindowana jest metodą Stack the Deck z takim dużym plusem. Ma bardzo dużo tych przestrzeni tutaj na zdjęcia, bardzo dużo bigów, bo chciałam, żeby te zdjęcia się faktycznie w tym albumie bez problemu zmieściły. Kart jest cztery, karty są piętnaście i pół na dwadzieścia i pół centymetra. Album ma wymiary dwadzieścia jeden na dwadzieścia cztery, na dwadzieścia, wróć, przepraszam, osiemnaście na dwadzieścia jeden centymetrów. Grzbiet ma centymetrów jedenaście.
Otwieramy. W albumie jest dużo moich starych metod pop-upowych, różnych fajnych rozwiązań, trochę nowych, trochę starych. E, pobawiłam się troszeczkę. W kilku miejscach wykorzystałam też jeszcze papiery akcjonowe, e, bo gdzieniegdzie potrzebowałam czegoś szerszego niż piętnaście na piętnaście. No i wtedy musiałam wykorzystać papiery akcjonowe. Tutaj mamy klapeczkę otwieraną do góry i całość nam się otwiera do góry. Mamy też matę na zdjęcie. Tu mamy klapkę otwieraną w dół i całość otwierana w dół. I tutaj też mamy, mam nadzieję, że to widać, miejsce na zdjęcie na macie. Tutaj mamy klapki otwierane na boki. Mamy kieszeń. Kieszeń jest ozdobiona moim najnowszym nabytkiem z bazarku przydasiowego, czyli dziurkaczem Vasen Creative i smokiem z tej kolekcji dodatków do wycinania. W kieszeni mamy oczywiście maty na zdjęcia i mamy kilka kart z kolekcji mi zostało, ponieważ to, co Wam nie powiedziałam, to dokupiłam sobie jeden arkusz z kartami tymi takimi z kolekcji. Także z tyłu możemy zmieścić albo zdjęcie siedem i pół na dziesięć, albo jakieś zapiski, dlatego nie przyklejałam stempelka, żeby można było spokojnie coś sobie zapisać. Stempelki są oczywiście od Little Corner Design, jak to zazwyczaj u mnie bywa, chociaż wiecie, że też trochę innych stempelków ostatnimi czasy nabyłam. Tutaj w tych przestrzeniach mamy wykorzystany też papier akcjonowy, ten sam, który tutaj był w tle. Tu mamy ramkę, za którą możemy wsunąć zdjęcie, która jest otwierana do góry i całość to jest oczywiście harmonijka pop-up otwierana do góry. Tutaj mamy klapkę otwieraną w dół i klapki otwierane na boki. Następna strona to są klapeczki poziome, otwierające się na boki. Zobaczcie, jaka ta kokardka jest przepiękna. W ogóle zakochana jestem w tej kolekcji. Te klapki nam zamykają całość, a całość to są kolejne dwie klapki, w których są kieszonki. Tu zobaczcie, z takim drzewem. Ja specjalnie zrobiłam tutaj takie lustrzane odbicie tego drzewa. I na środku mamy kieszeń też. I zobaczcie, jak te karty, jak te pojedyncze arkusze z tej kolekcji piętnaście na piętnaście rewelacyjnie się tutaj w ten album wkomponowują. Tak naprawdę e, nie jeden album już tego typu zrobiłam, gdzie udowodniłam Wam, że z kolekcji piętnaście na piętnaście można zrobić większy album niż szesnaście na szesnaście centymetrów i album, który spokojnie pomieści duże zdjęcia dziesięć na piętnaście. Tutaj mamy książeczkę otwieraną w bok, mamy miejsce na dwa zdjęcia. Całość otwiera nam się do dołu. Tutaj mamy wykorzystany, pokażę Wam w kadrze, papier akcjonowy taki w gwiazdeczki, a całość jest wodospadem dynamicznym, który sobie ciągniemy i otwieramy. Mamy miejsca na sześć, tak, dwa, cztery, na sześć zdjęć dziesięć na piętnaście.
<coughs> Przepraszam Was za mój kaszel, ale wychodzę jeszcze z choroby. Tu mamy klapeczki otwierane do góry i na dół z miejscem na zdjęcia dziesięć na piętnaście, na boki i całość nam skrywa dwie skośne kieszenie, w których też mamy maty na zdjęcia i oczywiście, jak to w kol-, jak to w kieszeni, kartę z kolekcji. Tutaj zobaczcie, że podbijałam już sobie maty nie tylko tym papierem petal, ale też papierem granatowym. Ten papier granatowy to jest papier z firmy Aster. Nie pamiętam dokładnie nazwy tego papieru, ale generalnie granatowy, perłowy, kupiony w Netuno. Tu mamy klapeczki otwieraną do góry i na dół i to są klapeczki zamykające nam coś fajnego. Mamy tutaj wykorzystany cały papier z tej kolekcji piętnaście na dwadzieścia, pocięty na kawałki. I mamy książeczkę, książeczkę i jeszcze raz książeczkę, czyli w sumie miejsce na sześć zdjęć. No i całość jest otwierana do góry i ukazuje nam się piękny element pop-up. Zobaczcie, schodkowy pop-up, na którym możemy podziwiać wszystkie elementy do wycinania z tej kolekcji, które są naprawdę przecudne, przepiękne. Pionowo też to fajnie, zobaczcie, wygląda. I tutaj jest miejsce na zdjęcia dziewięć na trzynaście, bo zależało mi na tym, żeby wybić te zdjęcia papierami skrapowymi, żeby je jeszcze lepiej i jeszcze fajniej było widać. Następna strona to była tak naprawdę najbardziej spektakularna strona w całym albumie, ale oglądamy dalej. Tutaj mamy klapkę do góry, na dół i tu mamy te podwójne maty, które bardzo często ostatnio w albumach wykorzystuję. Mamy kieszeń na dole, mamy maty na zdjęcia i kartę z kolekcji. I tutaj jeszcze nam się przytulił taki mały jelonek, sarenka z kwiatkami. Zamykamy sobie te klapeczki, zamykamy klapkami pionowymi. Wróżki, jednorożce, no mówię, ta kolekcja jest po prostu tak, tak słodka, tak dziecięca. Matylda ma trzy lata, wiecie co, no wiedziałam, że to jest kolekcja dla niej. Tutaj otwieramy sobie klapkę w bok, która jest kiesz-, która jest jednocześnie książeczką. W drugą stronę otwieramy klapkę, która też jest książeczką. I tu mamy znowu te podwójne dwustronne maty w jedną stronę, w drugą stronę i na dół, na dole kieszonkę ozdobioną jednorożcem z kolekcji, maty i karta włożone do kieszonki. I zamykamy i idziemy na ostatnie dwie strony. Tutaj mamy z kolei połowami otwieraną kartę do góry i na dół. I tutaj mamy otwieraną raz, dwa, Raz, dwa. I papier, który był, słuchajcie, na stronie okładkowej tej kolekcji piętnaście na dwadzieścia, jest tak magiczny i tak słodki, że po prostu nie mogło go tutaj zabraknąć i nie chciałam już tu robić kieszeni, bo nie chciałam tego papieru w żaden sposób ciąć, zakrywać. On jest po prostu przepiękny. No i mamy ostatnią okładkową stronę. Się trochę dekoracja niszczy. Ostatnia okładkowa strona. To są klapeczki do góry, na dół, książeczka w bok, książeczka w bok i oczywiście dolna kieszeń i przepiękny jednorożec. Maty i ostatnia karta z kolekcji, która też tutaj się zmieściła. Tak naprawdę, słuchajcie, w całym albumie wykorzystałam wszystkie karty z kolekcji, bo te, które mi zostały po ozdabianiu tych stron, czyli po wykorzystaniu tutaj tych, em, wykorzystałam po prostu jako, e, takie karty wsuwane do kieszeni, bo tych kieszonek w tym albumie o dziwo jest sporo. Ja ostatnio trochę odchodziłam od kieszeni w albumach, ale w tych albumach, gdzie wykorzystuję papiery piętnaście na piętnaście, e, te kieszenie są niezbędne, bo tutaj wiecie, że ja zazwyczaj robię tak kieszenie, że dzielę, e, arkusz papieru w połowie, czy tam w jednej trzeciej, czy w odpowiedniej proporcji dzielę i, e, i kieszeń z, z tłem kieszeni tworzy jeden arkusz. Przy papierach piętnaście na piętnaście się tego zrobić nie da, a żeby wykorzystać cały potencjał tych papierów, to czekajcie, bo otworzyłam nie taką stronę, żeby Wam pokazać. Żeby wykorzystać cały potencjał tych papierów, to zobaczcie, wykorzystuję sobie całą kartę z kolekcji piętnaście i pół na piętnaście i pół, a tutaj docinam pasek z innego, e, arkusza i tworzy nam się też piękna całość, bardzo ładnie to wygląda, a przy tym te arkusze piętnaście na piętnaście są idealnie wyeksponowane, te bogate grafiki mintajowe są świetnie pokazane. Także, e, polecam pracę z tymi kolekcjami. Mintay już odszedł, em, od kolekcji piętnaście na piętnaście, przeszedł w kolekcję dwadzieścia na dwadzieścia. Nie ubolewam nad tym, bo z kolekcją dwadzieścia na dwadzieścia oczywiście pracuje się łatwiej. Natomiast, e, jest jeszcze bardzo dużo kolekcji piętnaście na piętnaście na rynku mintajowych, które warto wykorzystać, z którymi warto pracować, bo to, że wychodzą przepiękne nowe kolekcje, to nie znaczy, że nie możemy sięgać po te starsze, a te starsze są naprawdę obłędne. Zachęcam Was z całego serca. E, dajcie znać w komentarzach, jak Wam się podobał, e, ten album. Tak jak mówię, ja jestem w tych papierach totalnie zakochana i już jestem ciekawa, jak, em, moja koleżanka obejrzy ten album, jaki będzie efekt. Myślę, że powinien się podobać, bo jest słodki i taki, myślę, że idealnie pasujący do małej Matyldy. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie, cieplutko, trzymajcie się. Pa, pa!